Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli szukasz tego produktu, możesz kupić go tanio z szybką wysyłką w sklepie enimo.net. Kliknij link poniżej w opisie pod filmem i zobacz ten produkt. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Zestaw naprawczy do przewodów to kompleksowe rozwiązanie, które pozwala odnowić działanie systemu bez konieczności wymiany całego elementu. W pakiecie znajdziesz nowe uszczelki, segmenty oraz wtyki, które doskonale pasują do oryginalnych otworów. Aby rozpocząć wymianę, upewnij się, że silnik jest wyłączony i rozładowany. Następnie odkręć zbiornik paliwa i oznacz położenie przewodów, aby uniknąć pomyłek. Używając śrubokrętu i klucza imbusowego, usuń stare elementy, starannie czyszcząc powierzchnię. Montaż nowego zestawu wymaga precyzyjnego dopasowania uszczelek i zastosowania smaru do metalu, aby uniknąć przecieków. W przypadku trudności z dostępem do złącz, rozważ użycie specjalistycznego narzędzia do ekstrakcji. Gdy wszystko będzie złożone, sprawdź działanie systemu, uruchamiając silnik i obserwując, czy nie pojawiają się wycieki. Jeśli chcesz zdobyć taki zestaw, poszukaj go w serwisowych sklepach online, gdzie oferowana jest wysyłka do Twojego adresu. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką na stronie enimo.net. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.